Jeżeli chcesz coś w życiu osiągnąć, rozpocznij od zmiany. Ja nazywam się Marta Zagórska, jestem właścicielem zespołu Biur Nieruchomości RE/MAX Duo, biura zlokalizowane w Zakopanem, w Nowym Targu i w Krakowie. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o spotkaniach branży pośredników, które cyklicznie organizujemy u nas w biurze w Krakowie. Na te spotkania zapraszamy pośredników z rynku lokalnego, jak również uczestniczą w nich agenci z naszego biura. Z biura w Krakowie przyjeżdżają też agenci z Nowego Targu, z Zakopanego. Na tych spotkaniach prezentujemy oferty naszych klientów. Celem tego spotkania jest nawiązanie wzajemnej współpracy. Jest to współpraca finansowa. Kiedy pośrednicy z rynku lokalnego przyprowadzają klientów na nasze nieruchomości, agenci dzielą się prowizją i oddają część swojego wynagrodzenia pośrednikom z rynku lokalnego. Agenci również w naszym zespole bardzo intensywnie współpracują. Wzajemnie między sobą sprzedają nieruchomości naszych klientów, które pozyskują do naszej bazy danych wszystkich ofert, które mamy. Mamy już obecnie w systemie ponad 400 ofert. Bardzo intensywnie działamy, aby sprzedać te oferty. Mamy bardzo wysoką efektywność sprzedaży u nas w firmie, ponad 50%. Czyli generalnie sprzedajemy co drugą nieruchomość, którą przyjmujemy do bazy. Ogólnie na świecie RE/MAX sprzedaje 30% nieruchomości, czyli generalnie co trzecią nieruchomość. A jeżeli Ty chcesz sprzedać swoją nieruchomość, to serdecznie zapraszam Cię do współpracy z naszym biurem. Zobacz, jak nasi agenci intensywnie działają, wykonują kolejne działania, przygotowują prezentacje ofert, bardzo aktywnie uczestniczą w spotkaniach na lokalnym rynku, aby sprzedać nieruchomości naszych klientów. Zapraszam na spotkania branży pośredników. Dzisiaj pokażemy Wam pierwsze inauguracyjne spotkanie, gdzie agenci z naszego biura przygotowali się, zagrali, zaśpiewali po góralsku, co by zachęcić do współpracy. Kolejne spotkanie, które już odbyło się też w Krakowie, było bardzo merytoryczne. Już wzajemnie agenci między sobą rozmawiali i pośrednicy z rynku lokalnego. Liczymy na to, że już niebawem zamkniemy pierwsze transakcje z tych spotkań. Także serdecznie Cię zapraszam do współpracy z RE/MAX Duo.